Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj bohaterem mojego odcinka będzie jeden z większych trucicieli, którego mamy tutaj. Jest to grzyb trujący, może być śmiertelnie trujący. Po co o nim w ogóle robię odcinek? No, jego trudno pomylić z jakimś innym grzybem jadalnym. Zaraz do tego dojdę. Może inaczej. Jest grzyb jadalny, do niego bardzo podobny. Nawet dwa. Aczkolwiek mam tu na myśli te najbardziej popularne jadalne grzyby. Trudno go pomylić, nie jest tak bardzo trujący jak muchomor sromotnikowy, czyli muchomor zielonawy, którego ludzie bardzo często mylą. Ale na pewno jest to grzyb, którego chcą poznać ci, którzy zbierają i chcą zbierać muchomora czerwieniejącego, czyli grzyb jadalny, muchomor czerwieniejący. Natomiast bohaterem dzisiejszego odcinka grzybek, którego tu widzicie w formie maleńkiej i również młodej, no nie mam tu dorosłego osobnika, to jest muchomor plamisty. Muchomor plamisty ma dwóch braci zbliżonych do siebie. Pozostałe dwoje jego bracia to właśnie grzyby jadalne, a mianowicie muchomor czerwieniejący i muchomor twardawy, o których przed sekundą wspomniałem. Dlatego ten odcinek polecam przede wszystkim osobom, które chcą zbierać muchomora czerwieniejącego, który jest naprawdę smacznym grzybem jadalnym, po to, żebyście zobaczyli różnicę i nauczyli się, jak odróżnić tego grzyba, który jest grzybem trującym, od jadalnego muchomora czerwieniejącego. Słuchajcie, muchomor plamisty zawiera te same toksyny co muchomor czerwony. Z mojego odcinka o muchomorze czerwonym wiecie, że nie jest to grzyb, który jest śmiertelnie trujący, więc można by wywnioskować, skoro ma te same toksyny, czyli muscymol, muskarynę i kwas ibutenowy, skoro ma te same toksyny, można wywnioskować, że jest w miarę grzybem bezpiecznym. Otóż tak nie jest. To jest grzyb bardzo niebezpieczny. Może być śmiertelnie trujący z tego prostego powodu, że on owszem zawiera te toksyny co muchomor czerwony, ale w stężeniu kilka albo nawet kilkanaście razy wyższym. Nie odważyłbym się, żeby z tego muchomora zjeść ćwiartkę kapelusza, tak jak to zrobiłem na odcinku o muchomorze czerwonym. Jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie jest w nim jeszcze jedna toksyna, której w muchomorze czerwonym nie ma, nie pamiętam nazwy, która powoduje zapadanie człowieka w śpiączkę. Oczywiście przyjętej większej ilości. Po mniejszej ilości zjedzenia tego grzyba będziecie mieli takie objawy jak przy zatruciu dużą ilością muchomora czerwieniejącego. Przepraszam, muchomora czerwonego. Amanita muscaria. Natomiast nie mylić z amanita rubescens muchomorem czerwieniejącym. Natomiast w przypadku muchomora plamistego, którego tu obserwujemy i oglądamy, O, mówię, w skrajnych przypadkach może spowodować nawet śpiączkę. Oczywiście zjedzenie tego grzyba w większych ilościach może spowodować również zgon. Dlatego, słuchajcie, uważajcie. Dobra, zobaczcie teraz, o co w tym grzybie chodzi i jak go odróżnić od jadalnych muchomorów z grupy, z rodziny, przepraszam, muchomora czerwieniejącego i muchomora twardawego. Pierwsza sprawa. Mówimy teraz o różnicy z muchomorem czerwieniejącym, bo jest to muchomor bardziej popularny, bardziej zbierany i bezpieczniejszy od muchomora twardawego, a przede wszystkim smaczniejszy. Dlatego się skupię na różnicach w przypadku tego grzyba. Oczywiście o muchomorze twardawym również powiem. Jeżeli chodzi o kapelusz, łatki muchomora plamistego są zawsze białe, tak jak tu widzicie. Natomiast łatki muchomora czerwieniejącego są w odcieni brązu. To jest punkt pierwszy. Natomiast jeżeli chodzi o muchomora twardawego, tam są również łatki białe. Muchomor twardawy jest bardzo zbliżony wyglądem do muchomora plamistego, dlatego nie polecam go zbierać, mimo to, że jest jadalny. Dobra, punkt drugi. Trzon. W przypadku muchomora czerwieniejącego ten trzon i zakończenie trzonu, on jest również zakończony bulwą, ale w przypadku muchomora czerwieniejącego brak jest takiej pochwy jak tutaj. Widzicie, ta pochwa zachodząca na trzon, wyglądająca jak tak zwana skarpeta taternika, zawinięta do dołu. To jest cecha bardzo istotna w przypadku muchomora plamistego. To go również odróżnia od muchomora twardawego ta skarpeta. Kolejna sprawa, trzon muchomora plamistego nigdy nie barwi się na czerwono, jest zawsze biały. Natomiast w przypadku muchomora czerwieniejącego te trzony w przypadku uszkodzenia czy nadgryzienia przez czerwie po prostu czerwienieją. I ostatnia sprawa i ostatnie rozróżnienie to jest kwestia pierścienia. Co prawda pierścień w przypadku muchomora plamistego potrafi odpaść, bo jest bardzo delikatny. Dlatego jak nie macie pierścienia, nie macie pewności, to w ogóle wyrzucajcie te grzyby, nie zbierajcie ich. Natomiast tutaj ten pierścień jest i widzicie, ten pierścień jest, słuchajcie, bez prążków. On jest gładki. Zarówno w przypadku muchomora twardowego, jak i muchomora czerwieniejącego ten pierścień jest zawsze prążkowany. Dlatego to jest bardzo ważna, istotna cecha rozróżniająca, zwracajcie na to uwagę. Tak wygląda muchomor plamisty. Tu jest jego młodszy braciszek. Zaraz go wyjmiemy, czekajcie, ustawię ostrość. O.
Ładny, wychodzący z jajeczka muchomorek. Dlatego, że wszystkie muchomory mają tę cechę wspólną, że wychodzą z jajka. No i co? Zapach. Zapach tego grzyba, słuchajcie, jest taki, no, nazywają to zapachem rzodkwiowym, jak rzodkiew. Zapach jest delikatny, ale rzeczywiście ta nuta rzodkwi jest tutaj wyczuwalna. Blaszki. Ja już odłamałem ten trzon, może niesłusznie, aczkolwiek jak w przypadku wszystkich muchomorów, popatrzcie się, te blaszki są wolne, niedostające do trzonu, więc to jest cecha muchomorów również. Teraz jak już ten trzon zdejmiemy, to zobaczcie, że te blaszki są elastyczne, nie tak jak w przypadku gołąbków. Elastyczne i białe. Zapach, tak jak powiedziałem, rzodkwi i miąższ w środku biały. Nie ma grama zaczerwienienia. Tego w przypadku tego muchomora nie znajdziecie. Jeszcze zapomniałem, słuchajcie, dodać, że muchomor plamisty występuje w zasadzie we wszystkich rodzajach lasów. Więc tutaj las jakby nie jest wyznacznikiem znalezienia tego grzyba. I kolejna istotna cecha, ten muchomor występuje od czerwca do listopada. W tej chwili mamy koniec października, ale jego jeszcze w listopadzie można też znaleźć, więc co prawda już sporadycznie, nie tak często jak w sierpniu czy wrześniu, ale można. Więc okres jego występowania jest praktycznie ten sam, co muchomora czerwieniejącego, dlatego uważajcie. Nauczcie się dobrze rozpoznawać te grzyby. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem wasze wątpliwości, jeśli chodzi o rozróżnienie muchomora plamistego z muchomorem czerwieniejącym, czy też muchomorem twardawym. Jeśli macie jakieś doświadczenia z tymi grzybami, to piszcie w komentarzach, a ja się już żegnam. Trzymajcie się. Cześć.